Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Grand Theft Auto Vice City Stories. Kontynuujemy naszą przygodę Vikiem.
Uh, excuse me.
Zobaczymy, co Lance od nas chce. Od zera do bohatera. Od nas chce. Od zera.
Ah, just in time, bro. <laughs> Yeah.
Lance, I'm through with this, man.
What you mean, this dump? <laughs> Yeah, me too. <laughs>
No, I'm through with this bullshit. I don't want to be a damn drug dealer. It's for assholes.
Vic, don't go soft on me now. I got what we finally needed. I know how we can get our hands on one big shipment completely free. We can finally get Pete the healthcare he needs.
Look, Lance, I am a long way from being a good guy, but drugs just mean trouble.
I agree, man. one hundred percent agree. That's why we're gonna get this one big payday for all the hard work and split. Jerry Martinez. It's his coke.
Uh, fuck it. You know what? Let's do it.
All right, ladies and gentlemen, that is a real man. Let's pop. We're gonna make it big, Vic. I have a dream. I have a dream.
Your dream is my nightmare.
Don't be like that, man. Look, I've even arranged some insurance. Come on, guys. Time to pop.
Jedź do doków Little Haiti. Okej. Gdzież te Little Haiti? Tutaj, okej.
So, what's the plan?
Martinez is bringing in that big-ass shipment Forbes was rapping about. We're gonna rip it off.
To miejsce jest prawdopodobnie blisko mojej kryjówki. No, ze dwa kilometry bliżej. No to jedziemy. Skręcamy w prawo.
A, shit. Dobra. O chuj. Sorry. O jest. Naprawdę? Serio? Dobra. To jest te miejsce. Spoko.
I'll take a look and see what's happening.
And why do you mess with me?
You two just sit tight and make sure our exit is clear. This is about to get ugly.
Okej. Zabij tych bandziorów, chroń Lance'a. Spoko.
Hey, Steph. Lie the fuck down.
Dobra.
I'm ending this interaction.
Nie to kurwa.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy.
I see your fate now, big man.
Yeah, you understand now, huh?
Dobra, to było proste.
Take the other truck and follow me! Looks like your friend Martinez finally showed up! Shit!
O chuj, tylko nie on. Wsiadaj do ciężarówki. Będą nas gonić. Jedź za Lance'em.
Try to keep up, man. I'm a bad driver.
You said it.
Dobra, skręcamy w prawo. O. Zgniotłem przez przypadek człowieka.
Mi coche!
O chuj. Musimy uciekać. To jak najszybciej. O, sorry. Wypierdalaj. Chyba jedziemy w stronę budynku wojska. Wypierdalaj.
Ach, shit. A jednak nie? Dobra. Aha, okej. Trzeba uważać na te rakiety. Okej. O!
It looks like cops are scared off Martinez. Oh, shit, they're after us now.
Dodatkowo goni nas policja, fuck. Obyśmy przetrwali. A razem z Lensem. Dobra, jedź Lens. Skręca w prawo, okej. O chuj. Bardzo źle. Cztery gwiazdki. No tak. Wypierdalaj. Nice. Wpadli w drzewo, spoko. Udało nam się? Udało nam się, zajebiście.
Rich at last, rich at last. Thank God Almighty, we are rich at last.
We haven't sold this shit yet.
We better. I just bought us both fancy apartments. We're mortgaged to the hilt.
We're supposed to be getting out of this shit.
We are. But I gotta do it in style. I got a reputation to uphold.
Okej, odblokowaliśmy drugą część miasta. Zajebiście. Aha, tutaj jest kryjówka, spoko. O, mamy dodatkową wiadomość. Louis Lance mówił, że wkrótce będziesz bogaty. Czy to znaczy, że nie będziesz miał już dla mnie czasu? Aha. Okej.
No to w takim razie przechodzimy do następnej misji. Okej, witajcie z powrotem. Mm, to jest moje nowe mieszkanie. Tutaj jest kuchnia. Tutaj jest piętro. Tutaj mogę zmienić ubranie. Tutaj nie wiem, co to jest. Aha, tutaj jest balkon. Tak. Coś jeszcze? Aha, wypłata dziennych. Okej. Okej, jesteśmy już na miejscu. Zobaczmy, co chce od nas Lance. Siła śmierci.
Hey, Vic, like the new threads?
Terrifying. I need to use the phone.
Yeah.
Thanks for the coke, Martinez. <laughs> Now you know how it feels to get fucked.
Oh, you fucked us both, Vic. That coke you ripped off belonged to the Mendez brothers. I was just the shepherd. Now, we're all on their shit list, and the only way off is in a fucking bag. I'm turning states. I'm gonna ruin you, your brother, Mendez, everyone. Happy holidays.
Lance! You useless, degenerate asshole!
We don't have to worry about a thing. Once we sell the coke, we can pay off the feds and handle anything the Mendez brothers throw at us. Listen, I got a buyer. Let's go see him.
Dojdź do centrum handlowego przed czwartą. Okej. O Jezus, jakie lagi, Matko Boska.
My man is filming some Z-list movie over at the mall. They only let him shoot at night, so we better get over there pronto.
Okej. No to w takim razie widzimy się na miejscu. Po prostu przyspieszę moment filmu. Okej, jesteśmy już na miejscu.
Zobaczmy, co tam się dzieje.
Hey, Spitz! You looking for inspiration? I got all you need.
All I need, huh? A stuntman's what I need. We've got to wrap this scene before the mall opens.
Vic can handle your stunts. Meanwhile, you and I can talk snow business.
Napełniaj wskaźnik krwistości, zabijając kolejnych zombie. Nie pozwól... Aha, mam zabijać zombie, naprawdę? A, tak.
And action.
Oh, yeah, it's loaded.
You think I'm just a little sex toy, huh? Come on, asshole!
Yeah, you understand now, huh?
Quit messing around!
Hey, dead man.
You want a piece of me?
Po prostu nie lubię gier, gdzie strzela się zombie.
You are now about to die.
Nienawidzę takich gier tego gatunku.
Suck that too.
Na przykład, nie wiem, Dead Island.
This ain't no movie, and this ain't no kid's toy. The biggest mistake? Being born. I'm ending this interaction.
That's a wrap.
Okej. W tej scenie zombie atakują sklep z płytami. Nie pozwól żadnemu dostać się do wnętrza sklepu.
And action.
Okej. Tutaj są.
Zombies look more dead.
To będzie prawdopodobnie trudna misja. Eee, kurwa. Wypierdalać. To będzie bardzo trudna misja. Uchronić sklep przed jakimiś zjebami. Dobra. Boże, jak ja nienawidzę tego dźwięku. Najbardziej irytujący dźwięk w życiu, kurwa. A, fuck. Wypierdalać.
Kurwa, nie kopaj, tylko... Bij. O chuj. Dobrze. pięć sekund.
That's a wrap.
Okej. Nice.
I am my brother's keeper. We got the deal. We're made for life. Let's go pick up the yayo.
Zabierz Lance'a do jego apartamentu. Spoko.
I know a way around. My livelihood, your ass up.
Okej, żeby was nie zamęczyć. O chuj, o chuj, o chuj. Fuck, fuck. Uciekaj, Lance. Nie! Okej, jestem już na miejscu. E, tak. Jadę motorem. Bo samochód się spalił. Znowu. Po raz drugi.
<laughs> Mom!
Mom!
Hey, we're rich!
Ha ha!
<laughs>
Aha.
Where is she?
Ah, never mind, man. Just get the yayo.
Yes, in the spare room. <laughs>
Pewnie ją porwali. Tak mi się wydaje.
Oh, shit!
Albo ją zabili.
It's gone!
What?
And Mom's stuff is gone, too!
Oh, oh, Mom! Lance!
Ain't that a bitch? I can't believe she took our coke!
Yeah. So what do we do now, moron?
Wait, wait, let me think, man. I know we can make it right. We'll just, uh, uh, uh we'll explain things to the Mendez brothers, you know.
Oh, yeah, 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 I'm sure. And between chopping us up and feeding us to their dogs, they'll be very understanding. Lance, if we get out of this, I'm gonna kill you! Asshole!
Jednak nie miałem racji.
All right.
Okej. Misja została ukończona, osiemset pięćdziesiąt dolców. Garniturek jest teraz dostępny w kryjówce. Okej. Czy coś jeszcze? Mamy wiadomość. Spitz. Jeśli chcesz znaleźć kupca, wpadnij do Reni, do studia filmowego. Okej.
Dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. A tak wygląda mój nowy garnitur. Tak więc na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.